Pan Buda?
Tak, dzień dobry.
Dzień dobry, proszę pana. Proszę sobie usiąść. Pan nie dostał jeszcze żadnego pisma od nas?
Nie dostałem, a powinienem dostać, jeżeli postępowanie trwa dłużej, to powinienem być w odpowiednim terminie powiadomiony.
No dokładnie. I był pan powiadomiony, jest pan powiadomiony. Proszę pocztę przeglądać. W piątek zostało wysłane postanowienie. Proszę pana, pan zażądał zwrotu tej kwoty. W związku w całości pieniążki zostały panu zwrócone.
Żądanie dotyczyło tylko nadpłaty, a w tej pozostałej części nie dotyczyło.
Ale proszę posłuchać, ponieważ uważamy, że pan powinien wpłacić kwotę 420 zł, w związku z tym takiej kwoty nie było. W związku z tym, poza tym zażądał pan wysłania dokumentów do Warszawy. Dokumenty poszły do Warszawy.
Mhm.
Wydanie paszportu zostało na ten czas zaniechane. Poszło postanowienie do pana. Tam mówię, w piątek było wysłane, więc może już jest u pana w skrzynce, może będzie jutro. I czekamy teraz, co ministerstwo odpowie. Jeżeli każe wydać panu nawet za darmo, zrobimy to z przyjemnością.
Ja od razu powiem, że ja do tej pory na moje konto, z tego co wiem, wpłynęły cały zwrot, a ja żądałem tylko wydania 350, więc ja nie przyjąłem tylko tego przelewu 70 zł, więc on dalej u was jest.
A, czyli wpłynęły panu.
Więc od razu mówię, że ten artykuł 10 ustawy o dokumentach paszportowych jest ciągle podstawą mojego wniosku.
Ale proszę pana, proszę posłuchać. Źle pan zrobił, trzeba było przyjąć całość to, bo to będzie teraz krążyło między panem a nami. Zwrot był w całości, w całości. Jeżeli każą panu wydać dokument za darmo, czy za 70 zł, czy za 420, taką kwotę pan wpłaci i dokument wydamy. Tak wygląda na dzień dzisiejszy. Tam w postanowieniu wszystko jest dokładnie opisane.
Natomiast chciałbym się zapoznać z aktami sprawy. Ja tylko panu powiem jedną rzecz, bo pan użył, to pana pracownica pani Lucyna Tota tę sprawę prowadziła, pan to tylko podpisał, jak mniemam, prawda?
To pismo, wezwanie, które było do mnie o tą podwyższoną opłatę, tak?
Proszę pana, nieistotne. Ja, kto pismo pisał, ja podpisałem i ja biorę odpowiedzialność.
Okej, ale chodzi mi o artykuł konkretnie ten 261, prawda?
No.
Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Ten artykuł mówi, że nawet jeżeli opłata nie zostanie przyjęta, to urząd ma obowiązek dalej, bo po prostu jest tak, że bywa kwestionowana, prawda?
No. Znaczy wzywa o uiszczenie opłaty.
Tak, ale jeżeli nawet nie wpłynie, to urząd nie może zaniechać procedowania tej sprawy, więc ten artykuł tak mówi, bo to jest tak, że on się składa z dwóch części. Najpierw jest kilka punktów i później są trzy kolejne punkty, że jeśli jednak opłata nie wpłynęła, to urząd powinien robić wszystko, żeby sprawę załatwić generalnie. I tutaj, jeżeli za tym przemawia ważny interes strony, tam są podane przypadki, kiedy to powinno być załatwione.
Czyli według pana bez należytej opłaty, bo tam jest jeszcze słowo należytej opłaty, prawda, uiszczenie należytej opłaty, powinien pan paszport dostać, tak?
Tak, bo właśnie chodzi o to, że jak się nawet wydaje postanowienie o tym, że się daje podwyższoną opłatę, to urząd powinien wydać takie postanowienie i ono z kolei z tokiem postępowania administracyjnego przed sądem się będzie kierowało.
Bez względu na...
No i wtedy jak sąd stwierdzi, że wam się należy taka opłata, to ja oczywiście zapłacę. Natomiast no tutaj jest tak, że tego postanowienia nie było, więc mamy bezczynność organu.
No ale to... Nie, nie, proszę pana, to pan się myli. Wszystko jest zgodne z prawem zachowania. Na tym etapie, tak jak mówię, zmieściliśmy się w miesiącu, zostało wydane postanowienie, sprawa jest zaniechanie wydania. Tak jak pan chciał, akta są w Warszawie. Czekamy na akta, co odpowiedzą.
A czy ma pan tutaj cokolwiek odnośnie tej sprawy?
Jeszcze.
Żeby zobaczyć, bo ja mam prawo nawet w pierwszej instancji też po prostu oglądać akta.
Oczywiście, no ale to wszystko pan wiedział na bieżąco.
To ja bym proszę o okazanie. Poza tym ja tutaj też złożę wniosek, bo ja poniosłem dodatkowe koszty właśnie, bo to jest tak, tutaj mamy odbiór 10 października, przewidywana data odbioru.
Nie, przewidywany tak.
Tak.
Gdyby była opłata.
Organ tutaj nic nie, bo to jest tak, jak organ przedłuża postępowanie, bo tak się robi, jeżeli na przykład wymaga jakichś tam szczególnych działań, no to wtedy organ, ale to z wyprzedzeniem przysyła stronie, więc to jest tak, że nie dopiero po fakcie ja dostaję, że wy przedłuży postępowanie. To powinno się dać wcześniej stronie, bo ja w tej chwili ponoszę dodatkowe koszty i one oczywiście podlegają zwrotowi, więc tutaj od razu bym złożył pismo właśnie odnośnie tego, bo przed wydaniem decyzji o paszporcie ja też, bo to po prostu, no ja koszty dojazdu, ja z Głogowa tutaj musiałem specjalnie dojechać, bo mnie nikt nie powiadomił.
Ale jakie koszty dodatkowe?
Telefon też mój macie, bo ja podałem tutaj, a po prostu nikt nie zadzwonił nawet.
Proszę pana,
Ja się fatygowałem tutaj.
no ale kto panu kazał z Głogowa do Krakowa jechać?
Ja mam prawo wszędzie składać wnioski o paszport.
Oczywiście.
I ja postanowiłem tutaj z powodu tego, że akurat wtedy miałem do załatwienia sprawę naukową w Polskiej Akademii Nauk, która też jest moją uczelnią właśnie od strony Polski.
No ale proszę pana, no to jeszcze pan będzie kolejny raz może potrzebny tutaj i będą dodatkowe koszty.
Dobrze, tylko ja zgłoszę w tej chwili, bo o to, że takie koszty po prostu poniosłem.
No.
No i później w trybie administracyjnym, no bo to jest tak, ja się dziwię, o co panu tak naprawdę chodzi. Dlaczego pan tak robi?
No chodzi o tą ocenę materiału dowodowego, o kwotę. Proszę pana, pan
No, do tego jest właśnie sąd później, prawda? Może to zrobić.
ale proszę pana, dobrze, no to proszę nas do sądu skarżyć.
Dobrze, ja myślę, że tak będzie najlepiej.
Na razie drugą instancją jest ministerstwo. Prawda? Bo jest Urząd Wojewódzki, następną drugą instancją jest ministerstwo. Sam pan zgłosił akcję, żeby wysłać materiały do tego. Więc i pana dowód, i całość materiałów poszło do ministerstwa.
Tak, jako chodzi Dokładnie. Chodzi o to, żeby usunąć naruszenie prawa, które tutaj miało miejsce, bo tutaj nie tylko chodzi o samą opłatę, która jak gdyby jest. Bo to jest tak, jak wy podwyższacie opłatę, to jest postanowienie o tej podwyższonej opłacie, ja je zaskarżam do sądu i sprawa się toczy tym trybem.
Ale nie do sądu, tylko do ministerstwa.
Tak, ale ostatecznie do sądu, bo to jest właśnie.
Niech pan zrozumie, proszę pana. To jest materiał ocenny. Tak zostało ocenione i taką kwotę zażądaliśmy.
Dobrze, ale tego po prostu nie było w formie postanowienia, tylko to było w formie wezwania, a tak się nie powoduje tych podwyższonych opłat akurat.
Proszę pana, akurat tak się robi. Dokładnie tak. Proszę pana, 20 lat tu siedzę, niech mi pan wierzy. No. No, tak jest normalny tok.
Nie, bo dobrze, tylko ja chodzi o to, że ja się kieruję tym, co jest w ustawie Kodeks Postępowania Administracyjnego.
No.
Jeżeli macie praktykę inną, to też bardzo ciekawy wniosek, że skoro pan inaczej niż w kodeksie przez 20 lat prowadzi.
Nie, no, proszę pana, no, ale ustawa jest, no jest ustawa paszportowa, no.
Jest, jest.
No i na podstawie tej ustawy trzeba się kierować. No.
No właśnie, a właśnie zawsze jest tak, że jak się podwyższa opłatę, to według tych ostatnich przepisów Kodeksu Postępowania Administracyjnego się po prostu no,
Oprócz tego papierami. Proszę pana, to wzywamy pana do...
wydaje postanowienie zawsze. I dlatego dałem do ministerstwa ten wniosek o usunięcie naruszenia prawa.
Nie, a jakie postanowienie, proszę pana?
O tym, że będę miał podwyższoną opłatę.
A nic podobnego. Podajemy panu artykuł, na podstawie której żądamy podwyższonej opłaty, prawda?
To jest, ale chwileczkę, żeby to taki artykuł zastosować, to powinno być postanowienie o opłacie, ponieważ pan używa artykułu 261 w tym wezwaniu, prawda?
Do uiszczenia całej kwoty.
Dokładnie, o. Więc to jest taka rzecz, skoro już jestem przy tym artykule, to on jest zawsze w parze z tym, że jeżeli organ wzywa do podwyższonej opłaty, to musi wydać postanowienie wtedy. Tam parę artykułów dalej jest właśnie o tym, na ten temat, ale okej, ja bym chciał zobaczyć w takim razie akta, które są tutaj w pierwszej instancji, te, które do ministerstwa nie poszły, a które zostały tutaj na mój temat.
Proszę pana, wszystko poszło do ministerstwa, bo nie mogliśmy nic zataić przed ministerstwem. W związku z tym wniosek, paszport.
A kserokopie również mogło być. Natomiast też panu powiem, że zdjęcie też aktualne też wam dosłałem, więc ono jest u was. Ale to ono jest w tej chwili w ministerstwie, tak?
Dosłał pan zdjęcie, tak.
To zdjęcie również, tak?
Dokładnie, paszport.
Mhm. Ten poprzedni paszport.
No wszystkie materiały musiały iść do ministerstwa.
Mhm. I co pan przewiduje w tej chwili? Ponieważ tak, moje wezwanie dotyczyło usunięcia prawa, po prostu, żeby to było wydane w formie postanowienia, opłata zwrócona. Z tego co wiem, to jest tak, wyście zwrócili mi opłatę, prawda?
Więc jak gdyby w tej części prawo zostało już naprawione. Ja z kolei pozostawiłem, bo ja nie przyjąłem tego tych 70 zł po prostu dalej. Więc ja myślę, że to jeszcze będzie trwać, prawda?
Ale jak to mógł pan wziąć częściówkę? Dało się tak?
No właśnie, jak się przelewy właśnie opłaty, ja mam konto, które...
A zostało przelane.
Bo wie pan, ja mam taką sytuację, że akurat no jestem szefem instytucji naukowej i na przykład ja nie mogę mieć takiego konta, że mi po prostu każdy wpłaca kto chce, ja mogę odrzucać przelewy, bo wie pan, są różne sytuacje, ktoś może na przykład, nie wiem, korupcja czy coś.
Dobrze, czyli rozumiem.
Zawsze, wie pan, ktoś przeleje na konto, ja zawsze biorę tylko, ja mam taką opcję, że ja mogę przyjmować przelewy, prawda, albo je odrzucać na tym koncie, więc ja po prostu zrobiłem tak, że...
No ale w całości, nie? Albo w całości przyjąć, albo w całości odrzucić.
To były dwa przelewy akurat, jeden na 70 zł, drugi na 350 właśnie zwrócone, więc ja skorzystałem z tego, że ten na 70 zostawiłem, bo to uczciwie, ja po prostu, ja naprawdę, jak myśmy rozmawiali poprzednio, ja naprawdę panu naprawdę zaufałem, jak myśmy rozmawiali jeszcze w sierpniu, ja nawet tutaj raz przyjeżdżałem, wie pan, nawet za późno autobus się spóźnił, także tutaj naprawdę dużo poświęciłem czasu i wszystkiego.
Aha, rozumiem. Pamiętam.
Ja po prostu chcę mieć spokój, ale jak widzę, że po prostu tutaj urzędowa sprawa jest taka, że się większą trudnością, że to jest inaczej niż na początku żeśmy rozmawiali, to po prostu to ja po prostu wtedy...
Pamiętam. Ale proszę pana, to pan mnie unika i robi pan poza moimi plecami. Rozmawialiśmy na samym początku, że opłata jest 420. Pan potem przyszedł i po kryjomu pan złożył u dziewczyny, która siedzi miesiąc na okienku.
Nie.
Jeszcze pan się powołał na mnie, że to było uzgodnione z kierownikiem i tego.
No bo taki jest przepis wtedy.
I co? I ja panu uzgodniłem, że za 70 zł będzie paszport? Że tyle pan ma płacić?
No tak, tak stanowi ustawa.
Ale cośmy uzgodnili,
Właśnie to. Pan powiedział, że ta opłata, ona na pewno nie zginie, bo pół roku jest na to, że jak się wpłaci, to ona jest cały czas czynna, prawda?
że będzie 70 zł. Tak. Natomiast w pana wypadku ma być 420 zł. Proszę pana, niech pan posłucha. Naprawdę modlę się, żeby ministerstwo przysłało, niech to będzie paszport za darmo nawet.
Ja chcę uczciwie wszystko, naprawdę.
Panie, do mojej kieszeni to nic nie idzie, niech pan uwierzy w to.
A mi po prostu chodzi tylko o uczciwość. Jak ja widzę, że urzędnik postępuje nieuczciwie, nawet w sensie, bo te reguły są nie po to, żeby jakiś urzędnik swoją władzę pokazywał, tylko po prostu, żeby nam, ludziom, życie usprawnić, żeby wszystko było zrobione.
No dokładnie.
I nawet takie przepisy o wydawaniu postanowień. Ja widzę, jak na przykład, nie wiem, jak ta pani, ona skończyła w 2009 roku prawo administracji, więc ona może nie jest jeszcze tak zaznajomiona, bo to ona pisała tak naprawdę to pismo, bo jest napisane, kto był referentem.
Oczywiście.
Więc osoby, które kończą prawo w 2009 roku, to naprawdę jeszcze nie mają takiego doświadczenia w prawie administracyjnym właśnie i ja zauważyłem właśnie u tej pani, dlatego ja w tym swoich pismach wezwałem do usunięcia naruszenia prawa właśnie w taki sposób. Dobra, w takim razie chcę jeszcze jedno pismo złożyć dzisiaj. No bo ja przyjechałem tutaj, to chciałbym ją pana teraz zostawić. Może pan w takim razie... Chodzi o to, że po prostu tutaj tego paszportu nie ma i że ja tutaj po prostu przyjechałem.
Proszę pana, Proszę na dziennik podawczy, jeżeli pan coś chce złożyć i
Dobrze. Mhm. Tak, myślę, że po prostu to tak, gdzie to mogę zrobić? Tutaj, tak?
informacji.
To tak zrobię.
No. Już jeszcze. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia.
Myślę, że ministerstwo szybko odpowie i będziemy mieli jasność w temacie.
No w takim razie ja już przyjąłem zwrot 350, ale 70 nie przyjąłem, więc jak gdyby sprawa jest dalej do załatwienia. Do widzenia.
Tylko teraz jak to przyjmie, jak to...
No to będzie znaczyło po prostu, że ten przelew nie doszedł do mnie po prostu, że ono dalej jak gdyby jest, więc zaksięgowane jak gdyby no nie będzie tak, że te dochody budżetowe.
No tylko zaksięgowane trafi do Wydziału Finansów i Budżetu.
Mhm.
Jeżeli tam ktoś to przyciśnie tym, to do mnie to w ogóle nie trafi. Jeżeli, wie pan, mogą mnie... No nie wiem, zobaczymy, no może przyjdzie do mnie. Coś dla mnie?
Do Lucyny. Pan był z Basztowej.
Nie wiem, co tylko się zapoznać.